Oh, her eyes, her eyes make the stars look like they're not shining. Her hair, her hair falls perfectly without her trying. She's so beautiful, and I tell her every day. Yeah, I know, when I compliment her, she won't believe me. And it's so sad to think that she don't see what I see. But every time she asks me, do I look okay? I say, when I see your face, there's not a thing that I would change. 'Cause you're amazing, just the way you are. Her lips, her lips, I could kiss them all day if she'd let me. Her laugh, her laugh, she hates, but I think it's so sexy. She's so beautiful, and I tell her every day. Oh, you know, you know, you know, I never ask you to change. If perfect's what you're searching for, then just stay the same. So don't even bother asking if you look okay. You know I'll say when I see your face, there's not a thing that I would change. 'Cause you're amazing, just the way you are. And when you smile, the whole world stops and stares for a while. 'Cause girl, you're amazing, just the way you are.
Should've known better than to let you go alone. It's times like these, can't make it on my own. Wasted days and sleepless nights, and I can't wait to see you again.
Dresy moje ukochane, ja zakładam was nad ranem.
Dres, mam dres.
Mam trzy paski na ramionach, każda laska jest już moja.
Dres, mam dres.
Idę w miasto w moich dresach, zrobię dym w delikatesach.
Dres, mam dres.
Ten, kto nosi Adidasa, to jest facet pierwsza klasa.
Dres, mam dres.
Moi kumple to kibole, każdy bawi się baseballem.
Dres, mam dres.
I spend my time waiting on your call. How can I tell you, babe, my back's against the wall. Need you by my side. Tell me it's alright, 'cause I don't think I can take anymore. Is this love that I'm feeling? Is this the love that I've been searching for? Is this love, or am I dreaming?
Punk ucieka, hippie zmyka, kiedy w dresach jest ekipa.
Dres, mam dres.
Ja noszę dres. Dres spoko jest. Ja noszę dres. Dres modny jest.
This must be love, 'cause it's really got a hold on me. Hold on me.
Czasem bywa dobrze, a czasem bywa źle. I tak Polak bawi się. 07, zgłoś się, tu rybka lubi pływać. 07, zgłoś się, tu się nie odpoczywa. 07, zgłoś się, wszyscy czekamy.
07, zgłasza się.
07, zgłoś się, tu rybka lubi pływać. 07, zgłoś się, tu się nie odpoczywa. 07, zgłoś się, wszyscy czekamy. 07 zgłasza się, to zaczynamy!
Kochane dzieci, na tej nowej drodze życia błogosławię Was w imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen. Żyjcie w zgodzie, szczęściu i miłości. Bądźcie dobrzy dla siebie i zgodnie z przykazaniami Bożymi żyjcie, tak?
Błogosławię Was na nową drogę życia, żebyście zawsze byli szczęśliwi, zdrowi, darzyli się miłością, żeby ta droga była jak najmniej wyboista.
Znaczy krzyżyk miała.
Nie płaczemy, nie płaczemy, to jest piękna chwila. Trochę nam zadrę za chwilę, ale...
To czasami się zawsze dzisiaj ślub małżeństwa. Z serca wam błogosławię.
Nie, to słowo wiecie, to
Tak.
Tylko czyste serce może w pełni dokonać wielkiego dzieła miłości, jakim jest małżeństwo. Tylko czyste serce może w pełni służyć drugiemu. Nie pozwólcie, aby zniszczono waszą przyszłość. Miłość jest jedyną siłą, która otwiera serca na słowa Jezusa i na łaskę odkupienia. Jest jedyną siłą zdolną do tego, by nas skłonić do dzielenia się po bratersku tym wszystkim, czym jesteśmy i co mamy z woli Chrystusa. Ona jest potężnym bodźcem do dialogu, w którym słuchamy siebie i poznajemy siebie wzajemnie.
Bardzo serdecznie witam Was, drodzy nowożeńcy, Adamie i Agnieszko, w tej prześlicznej świątyni, Bazylice Świętej Brygidy, do której ludzie przychodzili przez ostatnie lata po nadzieję. Nadzieję na lepszą przyszłość, ale przychodzili też i przychodzą do dzisiaj po miłość, po wiarę. Wy jesteście jednymi z nich. Dzisiaj Chrystus pochyli się nad wami, pobłogosławi waszemu małżeństwu. To wszystko dziać się będzie w klimacie rodzinnym. I dlatego bardzo serdecznie witam rodziców, witam braci i siostry, krewnych i przyjaciół waszych na najpiękniejszej modlitwie, na mszy świętej, podczas której będziecie sobie ślubować miłość, wierność i uczciwość małżeńską. Czytanie z pierwszego listu świętego Pawła Apostoła do Koryntian. Bracia, starajcie się o większe dary, a ja wam wskażę drogę jeszcze doskonalszą. Gdybym mówił językami ludzi i aniołów, a miłości bym nie miał, stałbym się jak miedź brzęcząca albo cymbał brzmiący. Gdybym też miał dar prorokowania i znał wszystkie tajemnice i posiadał wszelką wiedzę i wszelką możliwą wiarę, tak iżbym góry przenosił, a miłości bym nie miał, byłbym niczym. I gdybym rozdał na jałmużnę całą majętność moją, a ciało wystawił na spalenie, lecz miłości bym nie miał, nic bym nie zyskał. Miłość cierpliwa jest, łaskawa jest. Miłość nie zazdrości, nie szuka poklasku, nie unosi się pychą, nie dopuszcza się bez wstydu, nie szuka swego, nie unosi się gniewem, nie pamięta złego, nie cieszy się z niesprawiedliwości, lecz współweseli się z prawdą. Wszystko znosi, wszystkiemu wierzy, we wszystkim pokłada nadzieję. Wszystko przetrzyma. Miłość nigdy nie ustaje. Oto Słowo Boże. Pan z wami.
I z duchem Twoim.
Słowa Ewangelii według świętego Marka.
Chwała Tobie, Panie.
Jezus Do swoich uczniów: na początku stworzenia Bóg stworzył ludzi jako mężczyznę i kobietę. Dlatego opuści człowiek ojca swego i matkę swoją i złączy się ze swoją żoną i będą oboje jednym ciałem. A tak już nie są dwoje, lecz jedno ciało. Co więc Bóg złączył, tego człowiek niech nie rozdziela. Oto słowo Pańskie.
Chwała Tobie, Chryste.
Adamie i Agnieszko, drodzy rodzice, drodzy krewni i przyjaciele, którzy zaszczyciliście swoją obecnością tę niezwykle piękną uroczystość zaślubin tych dwojga w naszej świątyni, zarówno znanej z historii dawnej, jak również z tej historii współczesnej, świątyni tak pięknej, że dech zapiera. Ale dzisiaj w tej świątyni najważniejszy jest, jak zawsze, Jezus Chrystus, a także oni, którzy przybyli do kościoła, aby Panu Bogu powiedzieć o swojej miłości względem siebie. Ktoś ważny powiedział, że człowiek nie może żyć bez miłości. Jego życie jest pozbawione sensu, jeżeli nie objawi mu się miłość, jeżeli jej nie dotknie, nie znajdzie w niej żywego uczestnictwa, nie uczyni w jakiś sposób swoją. Człowiek nie może żyć bez miłości. To są słowa świętego Jana Pawła II, człowieka zakochanego w Chrystusie i ludziach. Ludzie poszukują na różnych ścieżkach w swoim życiu. Sami to wiecie lepiej niż ja. Ktoś chce się spełnić poprzez drogę kariery. I oto kolejne stanowisko, z którego może rozporządzać, podejmować decyzje, uznanie ze strony współpracowników, niekiedy rodziny. Ktoś jeszcze inny na drodze odkładania dóbr materialnych, myśląc, że te dobra materialne wypełnią jakąś pustkę może w jego życiu. Myśląc, że zabezpieczy siebie i swoich bliskich. I tak odkłada z miesiąca na miesiąc, z roku na rok kolejne, kolejne banknoty, chociażby w Ambergolu. Ktoś jeszcze inny próbuje osiągnąć radość życia, zajmując się kolekcjonerstwem, zbieractwem. I kolejna, i kolejna kolekcja gotowa i cieszy się, gdy może pokazać ją przyjaciołom, ale wciąż zmierza w tym kierunku, aby zebrać więcej, aby zebrać więcej ciekawszych okazów do swojego zbioru. Wciąż niespokojne jest jego serce. Ktoś jeszcze inny na drodze pomocy drugiemu, czy to w hospicjum, w domu dziecka, niekiedy przez wolontariat, Na różnych drogach ludzie próbują dotknąć szczęścia, próbują się spełnić i pragną kochać. Ale tą najpiękniejszą drogą, na której nie tylko można dotknąć szczęścia, ale w nim się zanurzyć, jest ścieżka życia małżeńskiego i rodzinnego. Dzisiaj przypomnieliśmy sobie starożytne słowa. Odtąd mężczyzna opuści ojca i matkę swoją i połączy się ze swoją żoną. I będą jedno, będą jednym ciałem. Jezus Chrystus wyraźnie dodaje, co Bóg złączył, tego człowiek niech nie rozdziela. Ale czy to oznacza, że miłość jest czymś łatwym, czymś prostym, czymś, co niewiele kosztuje? Wprost przeciwnie, miłość kosztuje. I każdy mądry to wie, ale jakże często o tym ludzie zapominają. Mieliśmy po raz kolejny, może nie przy okazji katechezy w szkole, przy okazji rekolekcji, ale na ślubie Adama i Agnieszki wysłuchać słów świętego Pawła Apostoła do gminy w Koryncie. Słów sprzed 2000 prawie lat, kiedy on mówi, że tak naprawdę życie bez miłości jest bez sensu. A człowiek, który upatruje nadzieję w różnych dobrach, nawet niekoniecznie materialnych, ale nawet duchowych, poza miłością, to będzie jak cymbał brzmiący albo jak miedź brzęcząca. Jego życie będzie bez sensu. Prawdziwa miłość jest. I tutaj Pan Bóg przez tego świętego Pawła podpowiada. Prawdziwa miłość jest cierpliwa. I potrzeba tej cierpliwości w życiu dwojga ludzi. Oj, potrzeba. A potem przy wychowywaniu dzieci, oj, potrzeba. Prawdziwa miłość, cierpliwa miłość jest podobna do takiego płomyka, który płonie tak równomiernie, stabilnie. Wiecie, że gdy przychodzę niekiedy wieczorem w nocy do kościoła i zapalam tylko jedną świecę na ołtarzu, choć wokół może być ciemno, to ta świeca nadaje mi kierunek. Ona jest taką moją ostoją, takim azymutem. Ona, pomimo tego, że jest takim małym płomyczkiem, spokojnie się palącym, ale daje poczucie bezpieczeństwa. Niech wasza miłość będzie podobna w tej cierpliwości do takiego płomienia świecy. Niech nie będzie to miłość chybotliwa, bo niekiedy ta świeca bywa, że się niestety, ale zagasza pod wpływem wiatru, pod wpływem różnych okoliczności. Ale niech wasza miłość będzie cierpliwa.